Cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Lords of the Fallen. W ostatniej części tutaj mieliśmy okazję powalczyć troszeczkę z bossem. Teraz natomiast idziemy dalej. Nasza latarnia reaguje, więc <clears throat> prawdopodobnie coś tutaj może ciekawego nas spotkać. Zaraz się przekonamy. Mamy skrzynię. Mamy wieżyczkę i nic więcej, więc w sumie uświęcenie razy jeden. Co to jest w ogóle? No niby tutaj mamy ten pergamin eksplozji światła. To chyba jest jedyna rzecz póki co, z której możemy korzystać jako takie, wiecie, jako taki przedmiot do rzucania. Broni natomiast nie mamy żadnej nowej. Podręczne przedmioty, sprawdźmy to. Mamy drobne sole świętości. One umożliwiają zadawanie bronią obrażeń od blasku. Okej, czyli tym po prostu sobie boostujemy broń, rozumiem. Święta zapora i ogniowa zapora. Tutaj daje nam to ochronę. Tutaj nam to daje żywotność. Wysuszona ćma. Wysuszona ćma z umbralu służy do przenoszenia się do ostatnio odwiedzonych szczątków w zamian za poświęcenie żywotności. To bez sensu. Okej. Niedojrzałe owoce zwiększają regenerację wytrzymałości. Okej. Sakwa z różnorodną amunicją. Dobra. Nie widzę tego przedmiotu tutaj ogółem, więc nie bardzo wiem, gdzie to może być. Chyba że tutaj przez zakładki sobie zobaczymy. Tutaj. Uświęcenie. Pobłogosław ziemię świętą pieczęcią, która uzdrawia i usuwa efekty statusu sojusznikom, którzy na niej stoją. Okej, wymagania blask 18, katalizator magii. Ogółem dziwne, bo chociaż nie dziwne nawet, powiem szczerze, bo wykrywa nam to, co jest tam na dole, czyli to miejsce, te szczątki, z których możemy przedostać się tutaj do świata materialnego, tak jakby. No, oczywiście z tej duchowej egzystencji. Tutaj, jak widać, pojawiają się te zaświatowe byty. No, ale niczego więcej tu nie mamy.
O, Raiden przyszedł.
Welcome, Dark Crusader.
No dobra, co ten koleś nam powie? Mamy osiągnięcie, most podniebnego spoczynku. No dobra. Można otworzyć z tej strony. Shame on me. Coś po bokach? Nie, to tylko jakieś mauzoleum swego rodzaju. A to się da otworzyć na przykład? Nie da się.
I had no doubt in my assessment of you as one worthy of the monumental task which lies before us, Crusader. My name is Dunmire, and I am an exactor of the Dark Crusaders, the holy order of which you are now an honored member. The Church of Orion Radiance has assigned to me the duty of purging Mournstead of its Rhogar blight and ensuring the ancient tyrant Adyr knows no liberation from his enduring imprisonment. While the schism between the Church and Judge Cleric is of long standing, she and her hallowed sentinels, now perverted, did at least construct Mournstead's radiant beacons, which have prevented Adyr's return for centuries. But now, these stand corrupted and on the verge of collapse. It is to these five beacons you must turn your eye. Use the Umbral Lamp to cleanse them of Adyr's destructive influence and deliver salvation to a world on the brink of perdition. Rhogar and Hallowed Sentinel alike will offer you no quarter, so remember, though Orius' mercy is without limit, yours should not be.
Okej, możemy coś u niego kupić, sprzedać.
You serve a higher purpose, Crusader.
No akurat miecz Paladyna Izaka jest tutaj jednak mimo wszystko póki co lepszą opcją. Zresztą nie ma się co dziwić, w końcu otrzymaliśmy to z edycji Deluxe, więc trudno, żeby tutaj coś było lepsze na chwilę obecną. Tutaj nie możemy z tego korzystać, bo tu wymaga blasku i katalizatora magii blasku. Tutaj mamy drobne sole, to mnie nie interesuje. Lustro ochrony.
Kapelusz oriańskiego kaznodziei. Nie powiedziałbym, że ma tutaj coś, co mnie interesuje akurat. Tutaj jest jakiś katalizator oriańskiego kaznodzieja. Tu jest potrzebny blasku. Okej, ale tego blasku nie widzę tu, żeby miał. W sensie ten katalizator cały. No dobra, mniejsza z tym.
To strive and up Rhogar and Hallow the Orius Mercy.
Porozmawiajmy z nim. A, okej. Nie ma niczego ciekawego do powiedzenia. A tu jest nasza koleżanka, z którą walczyliśmy.
By Orius's divine will, I live again. By Orius's divine will, I live again. It's a miracle. And to think I raised my sword to you, when all along you were a divine instrument sent by him to deliver my death and rebirth and bring clarity. Forgive me, Lampbearer. I'm Pieta of the Hallowed Sentinels. And as Orius sustains me, so too will I sustain you. Whether by making manifest your potential or through my healing blood, contained within the Sanguinarix you carry. Should you find any saintly quintessences, bring them to me, and they can bolster the power of my blood further still. The beacons must be cleansed, the hallowed sentinels restored, and Adir's malignancy eradicated. Through whatever is to come, fellow chosen of Orius, we stand together in service of him.
Okej.
Our holy work continues, Lampbearer.
Mamy jedną kwintesencję świątobliwości, więc możemy ulepszyć.
Fellow sanctified vessel, may Orius' divine radiance flow through me and into you.
Super.
The beacons must be cleansed, the hallowed sentinels restored, and Adir's malignancy.
Dobra, to już akurat mówiłaś, więc się troszeczkę powtarzasz, koleżanko.
So the Exactors found himself a new instrument, as Exactors are wont to do. And given that lamp was intended for me should his paladin fall, and yet now here you are, lamp bearer. Well, it seems I was right to doubt the value of a Dark Crusader's word. I'm Stoneman, captain of the Fidelis, a group of good men and women who've made a stand against the madness which has possessed the rest of the Hallowed Sentinels. We made a vow to restore our order to its former glory, whatever the cost to ourselves. And by Judge Cleric's grace, we'll honor that vow. That heretical umbral lamp and the Dark Crusaders are necessary evils in these dire times, as are you, it would seem. Perhaps our aims will align further. Or perhaps not.
No, co ty możesz mi sprzedać, kolego?
In Radiance, judgment.
O, niby już troszeczkę lepsze te przedmioty. Nawet bym powiedział, że hełm tego piechura z Mournstead jest lepszy od tego naszego hełmu paladyna. Tylko że u nas odmrożenie i trucizna pod względem odporności jest dużo lepsza. Lepsza, przepraszam. Ale my tutaj w sumie podpalenie i płonięcie. Zbroja czcigodnego rycerza. Tutaj jeszcze mamy zbroja piechura. I ona jest najdroższa. Okej. Tak się zastanawiam, czy to będzie warte. Jest delikatnie lżejsza, więc nawet byłoby ok. No ale tutaj na przykład zanikanie jest 172, tu nam spadnie do 105. Obrona przeciwko świętości nam jedynie wzrośnie, a fizyczna opadnie. Dobra, zostawimy sobie na razie to, co mamy. Zobaczymy ogółem, jak to będzie wyglądać później. Czy będziemy sobie radzić z tym naszym uzbrojeniem, czy też nie. Tutaj mamy klucz pasujący do pewnych drzwi w żerdzi pielgrzyma. Za 9,5, a mamy ile? 759, więc i tak, i tak w sumie niewiele możemy kupić. No, bronie akurat wszystkie są gorsze, więc...
Our Immaculate Lady will bring that heretical umbral lamp.
Dobra, to akurat się już powtarzasz w tym momencie, panie kolego. O, coś tutaj się ukazało. Potrzebujesz przedmiotu klucz. Jakiejś... Jaki klucz? Mostu podniebnego spoczynku, okej. Tutaj nie przejdziemy.
Look at you, a Dark Crusader, a lamp bearer, and a revenant to boot. Aren't you the multifaceted one? Well, we Fidelis aren't as fortunate. We tend to stay dead when we die. And Aureus knows enough of us have done just that. Anyway, like Nathaniel says, you keep looking back, you don't see the blade coming at your front. We set ourselves a task and we have to finish it. Best watch your step out there. Mournstead is a land awash in blood, both deserved and undeserved alike.
Okej, za dużo mi tutaj ten kolega nie powiedział. Chociaż może jeszcze będzie tutaj coś.
Best watch your step out there.
Nie. Powtarza się. Jak większość z nich.
That lamp you've got there is heresy, stranger. But then, seems it's getting harder to tell what is and what ain't nowadays. <laughs> Ah, strange times. But in the end, there's right and there's wrong, and that never changes. And I hope for both our sakes you know the difference. But if in doubt, you heed the captain. He's never steered me wrong, much as he might think otherwise.
Okej. Tutaj też niczego nie mamy. Jedynie... Cóż. Sypialnia chyba tych tutejszych strażników. I sala obiadowa. Kupuj przedmioty w kaplicy Oriusa za... Co? A, dobra, nie zdążyłem przeczytać. O Jezu, co to? Potrzebujemy podwędzone monety jakieś. Możemy za to kupić jakieś lustro ochrony. Okej, póki co nie mamy żadnych monet, więc nie będziemy tutaj wydziwiać. Możemy natomiast udać się dalej. Dziwne, bo mi się tutaj latarnia podświetla, więc coś gdzieś tu musi być. Tutaj chyba raczej wyjście będzie już. Aczkolwiek nie wiem. Zaraz się przekonamy. Tutaj mamy jakąś taką, nie wiem, biblioteczkę czy warsztacik. No okej, na drugą stronę nie przejdziemy raczej. Chyba że od drugiej strony wejdziemy. No właśnie tutaj. O, tu jest jakaś taka latarnia dziwna. Dobra.
Must be born until the favored child makes themselves known. Only then can the remaining carrion of creation finally return to the void.
Okej, możemy tutaj ulepszyć latarnię Umbralu. Możemy też coś kupić.
Chosen bearer of the lamp, like you I serve.
Katalizator magii Umbralu nam jest potrzebny ogółem. A jaki w ogóle bezsens. Możemy kupić czaszkę kipiącej żywotności za 3000 po to, żeby zyskać 1600. Tutaj mamy oko zemsty. Oko poległego wojownika służące do odkrywania możliwości zemsty. Ćma szczątków. Służy do przenoszenia się do ostatnio odwiedzonych szczątków. Nasiono szczątków. Mała figurka, która wydaje się skamieniała. Umieść ją w odpowiednim miejscu, by stworzyć sadzonkę. Okej. No i tak i tak niewiele możemy kupić. To mogę kupić ewentualnie. Ten amulet przychylnego losu. Ale on tutaj niestety blaski piekło ma na C-, z czego ja w ogóle nie korzystam, więc bez sensu byłoby to ogółem kupować.
Until her embrace,
Niestety nie mamy żadnych oczu Umbralu. Okej.
the lamp must be born.
No dobra. Tu już to mówiłeś, kolego. Kupuj przedmioty w kaplicy gnijącej matki. A my mamy... No niby trójkę oczu. Nie wiem za bardzo, co ten strzępek robi. Potrzebujesz 10 sztuk, aby złożyć datek. No dobra. Strzępek Umbralu, pokażcie mnie to. Gdzie to może być teraz? Ekwipunek, dokładnie. Tutaj mamy bronię, to nie. No tutaj w ogóle jakieś zbroje też mam. To już ostatnio akurat przeglądałem. I strzępek Umbralu jest tutaj. Wciąż drżący osad pobrany z piętna Umbralu. Można go sprzedać Molchu. Molchu to jesteś ty, tak jest.
Chosen bearer of the lamp, like you I serve until her embrace.
Tylko, no, sprzedaj dokładnie. Sprzedaj i sprzedamy ci 13. No proszę, 1300 zyskamy dzięki temu. No i dobra, na razie to by było chyba tyle. Awansować nie możemy, kupować też niczego nie będziemy tutaj. Możemy jeszcze zobaczyć, co tutaj jest. A właśnie, brama, przez którą możemy sobie przejść. Potrzebujesz przedmiotu, klucz podniebnego coś tam. Dobra, czyli aktualnie również tutaj się nie przedostaniemy. Teraz jedyne, co możemy zrobić, to powrócić do materialnego świata. A, nie, nie chcę akurat podróżować do szczątków. Ulepszyć postaci też nie chcę. Odpoczywać też nie muszę.
Ah, that's it, isn't it? Oh, the Lamp of Immortality. And the genuine article. Not a useless empty vessel like the one I saw that witless fool bumbling around with. I've learned a little since coming to Mournstead about that lamp and the awful mission to which it's attached. I hope you recognize that frightful burden for what it is. In truth, what's been done to you is downright cruel. Of course, some people are born into roles of tremendous responsibility. My name is Andreas of Ebb, esteemed scion of nobility, but far more than that, descendant of the great ruler Antanas himself, as proven by my family's book of lineage, for one. That's right. Through my veins flows the blood of the legendary hero who defied Adyr and the Rhogar and saved the whole world, only to be betrayed and murdered by a common criminal. So you'll understand a man of my pedigree cannot simply stand idle while an unfortunate victim such as yourself remains shackled to such a grim fate. Give me the lamp, And let me shoulder your burden, friend. What say you? No? It saddens me to see you bring such agony down upon your own head. I hope you see sense and reconsider.
Mogę go zaatakować? Tak, mhm.
Dobra, potrzebowałbym się przedostać do tego świata materialnego. Gdyż iż, ponieważ dlatego, że czeka nas teraz podróż gdzieś do góry, czyli prawdopodobnie do pierwszego z tych miejsc, z których wystrzeliwuje w stronę nieba snop światła. Cóż, myślę, że tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku. O, coś tu leży. Ten odcinek mieliśmy jako taki typowy zapoznawczy z naszym miejscem odpoczynku, ulepszeń i tak dalej, które oczywiście wraz z biegiem czasu będzie bardziej rozbudowywane, bo jak widać mieliśmy tam parę zamkniętych drzwi. Póki co, dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.